Biura nieruchomości powinny pobierać prowizję od dwóch stron? W mojej ocenie zdecydowanie nie i ja jako prawnik nie wyobrażam sobie w ogóle takiego funkcjonowania. Przenosząc to właśnie na rynek prawniczy, no nie wyobrażam sobie, żeby jeden adwokat reprezentował obie strony na sali sądowej. Natomiast taki model spotykany jest nierzadko w pośrednictwie. Wydaje mi się, że na dzień dzisiejszy większość biur pobiera wynagrodzenie zarówno od sprzedającego, jak i od kupującego. Tłumaczą to tym, że ich rolą jest po prostu skojarzenie stron, przeprowadzenie transakcji tak, żeby obie strony były zadowolone. Natomiast odpowiedz sobie sam, czy jeśli masz na sprzedaż dom, przychodzisz do biura nieruchomości, wiesz, że musisz za to pośrednictwo zapłacić kilka procent, to czy czułbyś się fair, wiedząc, że pośrednik będzie reprezentował też drugą stronę, będzie dążył do tego, żeby pomniejszyć kwotę sprzedaży tak, żeby ten jego drugi klient również był zadowolony? W naszej ocenie, w mojej ocenie nie powinno to tak funkcjonować i my nigdy nie godzimy się na takie rozwiązanie.